Jestem właśnie w Szanghaju w Zer, to jest taki second hand z markami tylko premium i tylko luksusowymi. Zobaczcie, co tutaj można znaleźć. Żeby sprawdzić cenę danej rzeczy, musimy mieć aplikację. Każda z rzeczy ma tutaj swój QR kod, który my aplikacją musimy zeskanować. I przykładowo ta czapka Gucci kosztuje 2200 jonów, czyli 1100 zł. Jest tutaj też ogromny wybór biżuterii. Przykładowo ten łańcuch Chanel, bo to chyba łańcuchem trzeba nazwać, kosztuje 4,5 tysiąca złotych. Wchodząc do sklepu musimy zostawić wszystkie swoje rzeczy i dostajemy obowiązkowo rękawiczki, żeby nie uszkodzić żadnej z rzeczy. Taka torba Louis Vuitton niecałe 6000 złotych. Za mną znajduje się dział First Look i tutaj trzeba umówić się na indywidualne oglądanie rzeczy, bo ceny dochodzą nawet do kilkudziesięciu tysięcy złotych. Taki Christian Dior, którego jest tutaj ogromna ilość, 3,5 tysiąca złotych. Ale to jest dopiero prawdziwa perełka. Taka torebka Chanel 28 tysięcy złotych, a niektóre z nich są na tyle drogie, że są zapakowane w specjalne folie, żeby się nie niszczyły. Torby i walizki również tutaj znajdziecie. I oczywiście jest tutaj cała masa ubrań, na przykładu ten płaszcz Celine kosztuje 2,5 tysiąca złotych. Ogromny dział z butami, te czółenka Chanel kosztują 2600 złotych. Ja zdecydowałam się na kilka rzeczy, ale żeby dowiedzieć się co, musicie zasubskrybować mój kanał na YouTube Damaris Pośpiech-Grzyb i obejrzeć odcinek z tego miejsca.